Tutaj byli Krzyżacy, a tu flota elbląsko-gdańska, tak? I oni ich oblężyli. Tak? No i można sobie wyobrazić, że ci Krzyżacy no tutaj zostali przyciśnięci do brzegu.
Świeżej w Zalewie Wiślanym między flotą Związku Pruskiego a flotą krzyżacką 15 września 1463 roku stoczoną się stało. I łucznikom niewiele na nic się zdało. Próbowali jeszcze strzelać, ostrzelać statki, iżby zatopionymi się stało, podpalone były. Jeszcze łucznicy, kryjąc się, strzały oddawali. Wtedy szybko zajęły się statki krzyżaków. A owi to, będąc u siebie w obozie, zobaczyli, co się dzieje i z wielkim wrzaskiem podlecieli statki gasić stąd. I zobaczyli krzyżacy, iż żadnej drogi ucieczki do tej pory nie ma. I w oddali wyrosła chorągiew Związku Pruskiego. I niewielu już krzyżackich rycerzy się ostało. A teraz na zakończenie.